Nie byłoby prób, nie byłoby cenzury, nie byłoby ciężaru wątpliwości ani opóźnienia logiki. Gdyby serce mogło coś powiedzieć bezpośrednio do serca tej osoby, powiedziałoby bez proszenia o pozwolenie i bez rozważania skutków. Głos nie wyszedłby przez usta. Wyszedłby od wewnątrz i dotarłby również od wewnątrz, bez hałasów, bez pośrednictwa, bez racjonalnych odchyleń. Ta osoba by poczuła, zanim zrozumiała, zanim zaakceptowała, zanim zdążyła się obronić. I serce powiedziałoby z cichą pewnością: rozpoznaję cię. Nie jako komplement, nie jako romantyzację, ale jako intymne, surowe, ciche stwierdzenie. Jak wtedy, gdy obecność kogoś powoduje krótkotrwały upadek obrony. Jak wtedy, gdy ciało reaguje przed świadomością. Jak wtedy, gdy percepcja przekracza granice bez pytania o zgodę. Ta osoba byłaby rozpoznawana nie przez wygląd ani zachowanie, ale przez coś bardziej wewnętrznego, bardziej nagiego, bardziej wibrującego, bardziej nieuniknionego. Rozpoznaję cię w sposobie, w jaki milczenie tej osoby narzuca się niechcący, w próbie wydawania się odległym, a jednocześnie w bezsilności wobec oddania, w oddechu, który się zmienia, gdy jestem blisko. Rozpoznaję cię. Nie dlatego, że ta osoba jest do mnie podobna, ale dlatego, że nosi częstotliwości, które mnie przenikają, nawet gdy stara się to ukryć. Rozpoznaję cię. Nawet gdy ta osoba się nie rozpoznaje. Nawet gdy udaje, że jest cała. Nawet gdy broni się odległościami, które już nie są w stanie wytrzymać. A komunikacja między sercami nie zależy od logiki ani wzajemności. Ona po prostu jest. A ponieważ jest, wystarcza. Jednak gdy już się zdarzy, coś się porusza. Ta osoba może nie przyznać, może zaprzeczać, może udawać, że nic nie poczuła, ale serce nie zapomina tego, co dostrzegło, a po tym, jak się dostrzega, niemożliwe jest nie zauważać. Niemożliwe jest wrócić do niewczucia się. Niemożliwe jest ponowne niezapoznanie się. Wpływ jest niewidoczny, ale absolutny. Ta osoba nigdy nie będzie postrzegana w ten sam sposób, ponieważ częstotliwość ujawniła to, co umysł próbował ukryć. I nawet jeśli nigdy nie powiesz, nawet jeśli nigdy nie wrócisz, nawet jeśli nigdy już się nie zbliżysz, ta osoba została zauważona. I to zmienia wszystko. Może już kiedyś zadałeś sobie to pytanie w milczeniu, a może nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że to pytanie tkwiło w tobie, ale w pewnym momencie poczułeś. Poczułeś coś, co wydarzyło się między tobą a tą osobą, czego nie możesz wyrazić zwykłymi słowami. Coś bez nazwy, bez definicji, bez początku, bez planu, bez przewidzianej przyszłości, tylko Obecność. I w tej przestrzeni, gdzie uczucie przychodzi przed logiką, przed pewnością, przed jakąkolwiek sztuczną konstrukcją, formuje się to pytanie, co powiedziałby twoje serce, gdyby mogło rozmawiać bezpośrednio z sercem tej osoby? To nie jest romantyczne pytanie. To nie jest emocjonalna fantazja. To prawie nieświadoma prośba o prawdę. Ponieważ jest coś między tobą a tą osobą, co nie da się ująć w płytkie wyjaśnienia. To nie kwestia pokrewieństwa, to nie o przypadkach, to nie ogranicza się do atrakcji, to uznanie, rodzaj percepcji, który łamie czas, łamie społeczne bariery, łamie role, łamie nawet twój własny racjonalny dyskurs. Ten rodzaj więzi prawie nigdy nie jest wypowiadany. Jednak odczuwany jest z intensywnością, która niepokoi, ponieważ wymaga odwagi, ponieważ wymaga oddania, ponieważ rozbraja, a umysł nie lubi być rozbrajany. Ale serce, serce pulsuje na innej częstotliwości. Gdyby mogło rozmawiać bezpośrednio z sercem tej osoby, bez potrzeby bycia zrozumianym, bez oczekiwania na zgodę, bez ochrony, nie wahałoby się. Powiedziałoby: rozpoznaję cię, ze wszystkimi literami, z całą wibracją, z całym wpływem, jaki niesie ta fraza, gdy pochodzi z prawdziwego miejsca. To nie jest kocham cię, to nie jest chcę cię, to nie jest potrzebuję cię. To głębsze niż to wszystko. To ci rozpoznaje cię. A to wiąże się z czymś, czego się nie wybiera, nie wymyśla, nie wymusza. Po prostu się dzieje. Nie decydujesz się na uznanie tej osoby. Po prostu ją dostrzegasz. Percepcja przychodzi przed wolą, przychodzi przed logiką, przychodzi przed strachem, przychodzi przed obroną. Postrzegasz to skórą, wibracją, w sposobie, w jaki energia tej osoby dociera do ciebie. Nawet jeśli ona nic nie mówi, nawet jeśli udaje, nawet jeśli ucieka, nawet jeśli neguje to, co czuje. Twoje serce nie potrzebuje jej słów, aby wiedzieć, bo to nie umysł patrzy, to nie oczy, to coś innego, bardziej niewidzialnego, bardziej autentycznego, bardziej nieposkromionego. To surowa percepcja, że istnieje coś między wami, co nie może być nazwane, ale również nie może być dłużej ignorowane. I to nie oznacza, że ta osoba jest gotowa, ani że ty jesteś. Nie chodzi o gotowość, chodzi o obecność, o fakt, że kiedy ona przychodzi, czujesz, nawet nie chcąc, nawet próbując zracjonalizować, nawet próbując zapomnieć. Ona nie znika, ona zostaje. Zostaje, ponieważ zostawiła częstotliwość wydrukowaną w tobie. Zostaje, ponieważ ta percepcja nie zależy od fizycznej obecności. Zostaje, ponieważ jest coś, co zostało między wami przebudzone. I to nie rozpada się z upływem czasu. Nawet jeśli ta osoba zniknęła. Nawet jeśli ucichła. Nawet jeśli się odłączyła. Mimo to, kiedy o niej myślisz, ciało reaguje.
Pamięć energetyczna jest żywsza niż jakiekolwiek wspomnienie, bo twoje serce nigdy przestało postrzegać. A gdyby twoje serce mogło powiedzieć więcej, powiedziałoby. Powiedziałoby wszystko, co nigdy nie miało miejsca, żeby powiedzieć. Powiedziałoby, wiem, że nie pokazujesz, ale dostrzegam nieobecność w twoim spojrzeniu, pośpiech, by wydawać się dobrze, sztywność w dotyku, ucieczkę w oddechu. Dostrzegam, gdy się chronisz, gdy zamykasz się ze strachu przed utratą, gdy milkniesz, by nie pokazać, jak bardzo czujesz, gdy udajesz, że masz kontrolę, ale nie masz i ja też nie mam. Dostrzegam cię w twojej próbie wyglądania na silnego, ale wiem, że to tam krzyczysz najgłośniej, bo kto nie czuje, nie musi udawać. Dostrzegam cię w twojej oporze, w twoim strachu przed oddaniem, w twojej potrzebie udowodnienia, że jesteś dobrze sam, ale jednak w swojej niezdolności do utrzymania dystansu na zbyt długo, bo istnieje część ciebie, która chce wrócić, nawet jeśli nigdy tego nie przyznasz. Rozumiem, nawet kiedy sam tego nie dostrzegasz. Tego rodzaju percepcja nie jest wymyślona, nie powtarza się, nie da się porównać, jest unikalna, ponieważ została wygenerowana w przestrzeni, gdzie wszystko jest realne, nawet jeśli nie jest widoczne. A ta przestrzeń wciąż pulsuje w tobie. Czujesz, dostrzegasz, nawet kiedy nie rozumiesz, nawet kiedy wydaje się to błędne, nawet kiedy wszystko wokół mówi, aby iść naprzód. A oto najokrutniejszy paradoks. Możesz iść naprzód, ale ta osoba nie opuszcza cię. Nie jako wspomnienie, ale jako wibracja, jako kod, jako pulsacja, którą czas nie rozpuszcza, bo nie jest tylko w przeszłości, jest w jakimś zagięciu teraźniejszości, obecna, nawet gdy nieobecna, dająca się odczuć nawet w ciszy, a twoje serce nadal mówi: nie chcę nic od ciebie, nie oczekuję, że mnie pokochasz, nie potrzebuję, abyś mnie rozumiał, chcę tylko, abyś poczuł, bo ja już czuję za nas oboje. Chcę, abyś pozwolił swojemu sercu coś powiedzieć. Niech to będzie choć raz, niech to będzie tylko w milczeniu, ale aby powiedziało coś prawdziwego. Bo ty mnie też dostrzegasz, nawet jeśli próbujesz zaprzeczać, nawet jeśli jesteś otoczony innymi głosami, nawet jeśli jesteś daleko. Czujesz i dlatego się ukrywasz, bo wiesz, że nie uda ci się utrzymać tego muru na długo. A jeśli pozwolisz sobie, nawet na sekundę, zauważysz też, że nigdy nie chodziło o wybór. To było wezwanie, to było przypomnienie, to było rodzaj spotkania, które zdarza się tylko raz i które zmienia wszystko. Czujesz to teraz? Dostrzegasz? Tę wibrację, która pojawia się w ciele, gdy czytasz pewne zdania.
To dreszcz, którego nie potrafisz wytłumaczyć. To pragnienie odejścia, ale zostania. To wahanie w piersi. To skurcz w oczach. To twoje serce próbujące powiedzieć to, co umysł wciąż chce kontrolować. A gdyby ta osoba czuła to teraz, bez filtrów, bez oporu, bez argumentów, może płakała, może uciekła, może się poddała. Ale ważna nie jest reakcja. Liczy się to, że coś pomiędzy wami dwojgiem było prawdziwe. Nawet jeśli wszystko było zaprzeczane, nawet jeśli czas minął, nawet jeśli świat mówi, że się skończyło. Są spotkania, które się nie kończą. Są postrzegania, które nie znikają. Są połączenia, które zostały ustanowione w innych wymiarach i tylko teraz się ujawniają. A twoje serce o tym wie. Zawsze wiedziało. Po prostu czekało na moment, aby zostać usłyszanym. Bez zakłóceń, bez wstydu, bez strachu. Pytanie pozostaje. Co jeszcze twoje serce powiedziałoby teraz? Gdyby ta osoba mogła słuchać swoim sercem? Gdyby ta osoba mogła słuchać swoim sercem, zrozumiałaby, że nie chodzi o romans, ani o przywiązanie, ani o brak. Zrozumiałaby, że chodzi o prawdę wibrującą tam, gdzie wszystko inne było kłamstwem. Bo świat nauczył, jak się chować, jak przywdziewać maski, jak negocjować uczucia, jak wydawać się silnym, jak iść dalej. Ale nigdy nie nauczył, co robić, gdy serce rozpoznaje kogoś i nie może już przestać go rozpoznawać. Twoje serce wciąż by mówiło, w gęstej ciszy, w przerwanym oddechu. Nie chcę być częścią twojego życia. Już nią jestem. Nawet jeśli walczysz z tym. Nawet jeśli zaprzeczysz aż do końca. Nawet jeśli wybierzesz inne ścieżki, inne ciała, inne narracje. Ja wciąż tu jestem. Nie jako przywiązanie, ale jako obecność, która się nie rozprasza. Bo są więzi, które czas nie tłumaczy, ale także nie zrywa. I chociaż ta osoba stara się dopasować swoje życie do innych ram, zawsze będzie część niej, która nie pasuje do nikogo innego. Bo została uformowana z czegoś, co istniało tylko pomiędzy wami dwojgiem. I tego nie da się skopiować. Ty o tym wiesz, ona także. Nawet jeśli nigdy tego nie powie. Nawet jeśli uśmiecha się, jakby była w pokoju. Nawet jeśli udaje, że to przezwyciężyła. Ty dostrzegasz w spojrzeniu, w wahaniach, w nadmiernej kontroli, w próbie wydawania się spełnioną, w sposób, w jaki jej imię nadal obciąża, gdy ktoś wspomina ciebie. I twoje serce nadal by mówiło z tym głosem, który nie pochodzi z gardła, ale z tego, co pulsuje za myślami. Czułem wszystko i nie będę przepraszać za to. Zauważyłem wszystko. Nawet to, co próbowałaś ukryć przed samą sobą.
I nawet kiedy się oddaliłaś, ja zostałem. Nie z powodu słabości, ale odwagi, bo nie wszystko musi być rozwiązane na odległość. Nie musisz wracać, ale musisz wiedzieć, poznaję cię do dziś. I może teraz zaczynasz odczuwać dyskomfort w piersi. Tęsknotę, której nie wiedziałaś, gdzie trzymasz. Pustkę, która nie zapełnia się dystrakcjami. Obecność, która upiera się, by nie zniknąć. To nie jest brak, to nie jest potrzeba, to po prostu świadomość. Świadomość, że ta osoba wciąż wibruje gdzieś w tobie. Nawet jeśli zaprzeczysz, nawet jeśli milczysz, nawet jeśli ukrywasz, ona jest. Wiesz to. Twoje ciało to wie, twoje oddechy zdradzają. Możesz ignorować. Ale nie możesz znieść tego, co zostało dostrzegnięte. Twoje serce by to szeptało. Bez dramatu, bez oczekiwania, bez iluzji. Po prostu jako prawda postawiona na stole istnienia. I uzupełniłoby z cichą jasnością. Nie potrzebuję, żebyś wracała. Nie potrzebuję, żebyś mówiła. Nie potrzebuję, żebyś czuła to samo. Ale musisz wiedzieć, że mnie przeniknęłaś i wciąż przenikasz. Nawet gdy cię nie ma. Czujesz to? Częstość, z jaką ta osoba wibruje w tobie? Nawet bez obecności, nawet bez gestu, nawet bez słowa? Może już poszła dalej. Może powiedziała, że zapomniała. Może pochowała wszystko w rutynie, zobowiązaniach, dystrakcjach, letnich relacjach. Ale w niej, w miejscu, gdzie prawda nie jest edytowalna, wciąż tam jesteś. I twoje serce wie o tym, bo postrzeganie nie kłamie. Postrzeganie dzieje się w ciele, w pauzie, w nieobecności, w niezamierzonym wspomnieniu, w łzie, która nie ma imienia, w pustce, której nikt nie rozumie. A on dodałby jeszcze: nie jestem tym, kogo się spodziewałaś. I ty również nie byłeś tym, kogo marzyłem. Ale mimo to rozpoznałem cię. Rozpoznałem cię w twoich wymuszonych milczeniach, w automatycznych gestach, w bólu, który z powodzeniem ukrywasz, ale który jest dostrzegalny dla tych, którzy patrzą z bliska. Rozpoznałem cię w sposobie, w jaki się sabotujesz, by się chronić. I mimo to moja obecność pozostała, bo ta więź nie zależy od tego, co robisz. Ona jest tym, kim jesteś. Nawet z daleka, nawet odłączona, nawet zablokowana, wciąż jesteś osobą, którą moje serce rozpoznało niechcący. A tutaj, Coś w tobie zaczyna się łamać, nie z bólu, lecz z obecności. Z akceptacji tego, co zawsze tam było, czekając, by być odczute w pełni. Nie musisz rozumieć, ani uzasadniać. Musisz tylko przyznać. Ta osoba istnieje w tobie i nie ma znaczenia czas, nie ma znaczenia nieobecność, nie ma znaczenia, ile żyć prowadzisz równolegle. Jej wibracja wciąż dotyka twojej, bo wciąż jest coś między wami, co się nie skończyło. I być może nigdy się nie skończy. Czy wciąż czujesz? Nawet teraz, po wszystkim, co zostało powiedziane. Czy wibracja tej osoby wciąż jest obecna w tobie? Może tak. Może bardziej niż byś chciał. Może bardziej niż potrafisz przyznać z jasnością. Ale to, co się liczy, nie polega na tym, czy zapomnisz. Ani czy uda ci się nałożyć inne imię na jej nazwisko. Ani czy znajdziesz inną historię, która odciągnie cię od tego, co pozostało. To, co się liczy i to, co twoje serce próbuje ci pokazać od samego początku, to, że niektóre połączenia nie potrzebują szczęśliwego zakończenia, by być prawdziwe. One muszą być tylko rozpoznane, odczute, uszanowane, nawet jeśli w milczeniu, nawet jeśli późno, nawet jeśli w samotności, bo uznanie nie wymaga wzajemności, wymaga prawdy. I jeśli serce tej osoby nigdy nie usłyszy, co twoje powiedziało tutaj, to nie ma znaczenia. Ty usłyszałeś, ty dostrzegłeś. Nie odwróciłeś się od tej obecności, nie uciekłeś od uczucia, zostałeś. Zostać, nawet bez pewności, to głęboka forma odwagi. A jeśli to wszystko nie miało znaczenia dla niej, które ma dla ciebie znaczenie, aby przynajmniej część tego uczucia nie została wyrzucona. Aby to nie była tylko ból, tylko nieobecność, tylko cisza. Aby to także było wspomnieniem, oddaniem i dostrzeganiem. Teraz zdobądź oddech. Pozwól, aby ta treść osadziła się w tobie. Pozwól, aby wszystko, co zostało przeczytane, rezonowało w tobie dłużej, niż twoje myśli by chciały. A jeśli jakaś część tego, co przeżyłeś z tą osobą, była prawdziwa, to uczci to, chociażby pisząc, co czułeś, tutaj na dole. Przeszedłeś kiedyś przez coś takiego? Napisz w komentarzach. Jeśli to miało dla ciebie sens, napisz: potrzebowałem to usłyszeć. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje usłyszeć to, co właśnie poczułeś, podziel się z nim. Możliwe, że to dokładnie to, czego ta osoba teraz potrzebuje. Zasubskrybuj ten kanał, aby dalej otrzymywać wiadomości takie jak ta. Następna już jest gotowa i być może mówi o czymś, co jeszcze nie miało odwagi nazwać. Daj lajka, jeśli to w jakiś sposób cię poruszyło. Nie z impetu, ale z obecności. I pamiętaj, ta rozmowa nie kończy się tutaj. Kliknij w następny film. To, co usłyszysz tam, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz to wszystko. Spotkam cię tam.